Ten rekwizyt potrafi produkować pieniądze, prawdziwe pieniądze z kawałków gazet bądź też kawałków papieru, ok? No tak, to jest naprawdę niesamowite. Po pokazaniu właśnie tej sztuczki waszym znajomym macie gwarancję, że naprawdę ich zadziwicie i dostarczy wam to sporo radości, ok? Pokażę teraz wam, jak właśnie wygląda ta sztuczka, ok? Więc tak, mamy naszą maszynkę oraz kilka kartek papieru. Wystarczy, że taką kartkę umieścimy w naszej maszynce. Ok. Zaczniemy kręcić. I już kartka zmienia nam się w banknot. Oczywiście możemy tutaj sobie wyczarować na przykład inny nominał, załóżmy banknot powiedzmy 50-złotowy.
I'll be okay. I can dream the rest away. It's just a little touch of fate, it'll be okay. It sure takes its precious time.
Ok.
It sure takes its precious time.
Oraz weźmiemy, zrobimy taką małą próbę. Tym razem weźmiemy kartkę i zegniemy ją w taki sposób, żeby ją zaznaczyć, dobrze? Zobaczymy, co się stanie.
I turn my head to the side, focus one thought at a time. I do not let the little things enter my time to sleep. Couldn't be alone the time. I feel like I am walking blind.
Właśnie w ten sposób mamy nasz banknot ze zgiętym rogiem.
I have no right time, there are no letters to
Oczywiście możemy również wyczarowywać różne waluty, różne nominały, z tym nie ma problemu. Efekt jest świetny, bardzo fajny, daje dużo radości w prezentacji, jest naprawdę zabawny. Prawda, że bardzo fajny rekwizyt? Bardzo magiczna sprawa. Każdy by chciał wyczarowywać, tworzyć pieniądze. Dzięki tej maszynce teraz możesz wykonać tą sztuczkę również i ty, a rekwizyt możesz zakupić na naszej stronie internetowej. Cóż, dziękuję za uwagę.
It sure takes its precious time, but it's got rights and so have I. I turn my head to the side, focus one thought at a time. I do not let the little things
Witaj, pokażę Ci teraz, jak działa maszynka do robienia pieniędzy. Potrzebujemy prawdziwego banknotu oraz kartki papieru odpowiadającej wielkością banknotowi. Banknot umieszczamy wewnątrz maszynki w taki sposób, aby maszynka Wciągła go do wewnątrz, ok? Właśnie w taki sposób. Gdy banknot już zniknie nam w maszynce, obracamy ją. Jesteśmy gotowi do prezentacji efektu. Pokazujemy widzowi kartkę papieru i maszynkę. Wsadzamy ją i przekręcając drugą rolkę w taki sposób, aby maszynka zaczęła wciągać kartkę papieru. Jednak staramy się to robić mniej więcej w tej samej pozycji, w której wkładaliśmy banknot, aby banknot i maszynka wchodziły i wychodziły równo. Przez co wchodzi nam banknot, chowa nam się kartka papieru i wychodzi banknot. Właśnie w taki sposób. Ok? Oczywiście to jest podstawowa wersja efektu. Wewnątrz maszynki możemy umieścić kilka banknotów o różnych nominałach oraz o różnych walutach. I tutaj zastosować dowolną prezentację, na przykład taką, którą zaprezentowaliśmy Wam na filmie. Jednak zasada działania jest dokładnie taka sama, bez względu na ilość banknotów, czy też ich nominał. Liczę, że zrozumieliście, efekt jest naprawdę bardzo prosty. Wystarczy odrobina zabawy z tym rekwizytem, aby spokojnie go gdzieś komuś pokazać i naprawdę zadziwić tą osobę, a niektórych naprawdę doprowadzić do śmiechu. Bo cóż, któż by nie chciał mieć maszynki do robienia pieniędzy. Dzięki.